Najwyższą wartością w każdych socjologicznych badaniach, które w wolnej i niepodległej Polsce były prowadzone od lat dziewięćdziesiątych do dzisiaj, największą wartością jest rodzina. Żeby nie wiem, jak ideologia zakłamywała rzeczywistość, to jak się zapyta Polaków, to się okaże, że oddolnie Polacy wiedzą, jak odpowiadać na najwłaściwsze pytania i najrozsądniejsze odpowiedzi są w narodzie, bo to jest bezpieczeństwo człowieka, jego wychowanie od dziecka przez młodość do dorosłości. Dążenie do szczęścia istnieje w rodzinie, a nie w jakiejś mgławicowej ideologii. W związku z tym, jeżeli się odwołamy do tego rzeczywistego kanonu wartości, to nagle się okaże, że jesteśmy dużo, dużo bogatsi w te narzędzia oddziaływania, które mobilizują Polaków i damy sobie radę z każdą, nawet zręczniejszą władzą totalitarną niż ta, która dzisiaj owładnęła instytucje oświaty, nauki. Mówię totalitarną nie z perspektywy yy, faktycznego systemu totalitarnego, bo w takim oczywiście nie żyjemy, ale mówię o mentalności ludzi. To jest mentalność ludzi totalitaryzmu ideologicznego.